Ale będzie jadka! Myślisz, że brać tego?
Co?
Wiesz co, machnę, wezmę sobie te. Te wiesz, takie śmieszne.
A zobacz, co ona tam ma, jakie mamy.
Mhm. To takie łańcuchowe coś.
Ja nie wiem, czy stopować. Chyba stopować, nie stopujemy przy nich.
Nie.
On biegnie, on wraca na statek! Strzelaj mu.
Dostał!
Ja ustawiam żagiel.
Dostał. Idę po więcej kul.
Trochę podwinę go, żebyśmy zwolnili.
Idę no! Bo stoi w miejscu.
Chill, please.
Co?
Napisał chill, please.
Ja tam nic nie widzę.
Ja napisał chat.
Nie ma chill, nie mamy nic do stracenia, tak. Jadka.
Armata!
Dostał.
Po lewej jest typiarz. Na wyspie, znaczy na prawej na wyspie.
Wiem.
Ale będzie jadka. Gonimy statek.
No.
Dostał!
Ale że typ?
Nie, odwaliłeś im statek.
Dobra, git. Ale jadka. Nie, nie to nie? To nie! Szybko, płyń tam!
Czekaj, drifta walę. Ale jadka. Teraz trzeba będzie wydostać się na wyspę i ich zabić, bo ich statku nie będą mieli tutaj, tak jak my wcześniej. To jakieś skarby?
Tutaj patrzę.
Typiarz jest.
Grubas!
Gruby nie żyje.
Nie widzę żadnych skarbów.
Unlucky. Płyniemy na wyspę. To jest, my na tej wyspie mieliśmy być.
Mhm.
Płynie, grubas. Nie, tam jest typiarz. Syrena.
Mhm.
Szykuj kotwicę, bo ja jej do amunicji uzupełnić.
Widziałem. Mój. Że nam statku nie zatopił.
On gdzieś tu będzie na pewno, bo jest syrena.
No. Tak wiem.
Ja bym poczekał.
Ja idę zbadać, ty zostań na statku, tak będzie najlepiej. Ja zbadam, ty tam pilnuj statku. Jakby był, to mów. Ja będę tutaj tak biegał, skakał, żeby wiesz, jak go zobaczyć.
Musi wyjść na jakiś najwyższy punkt i spróbuj go wynaleźć.
Mam go.
Masz go?
Mam go. Pływa w wodzie.
Idę do ciebie.
Tego, płetwonurek.
Mogło i było tylko dwóch, a jeden jest na statku. Gdzie, gdzie?
Gdzieś tu w wodzie, w tym bajorze gdzieś tu był.
Pod wodą go słabo zobaczysz.
Chyba że też zanurkuję. Widzę go.
Gdzie?
Ucieka na drugi brzeg. Dostał.
Ucieka na drugi brzeg?
Mhm.
Ja chcę na brzegu wyjść. Jestem pod wodą.
Nie widzę go pod wodą, chyba wyszedł.
Jest na brzegu, ucieka.
No. Gdzie?
Uciekł w górę, w górę. Szkielet.
No nareszcie coś ciekawego. Szkieletory cię gonią.
Wiem, wiem.
Zdjąć go?
Możesz zdjąć szkieletora.
Allah Akbar! Nie
Ups. Żyjesz?
mam amunicji. Nie mam, tak, ale nie mam amunicji. O kurde. Dużo tego, dużo samobójców.
Wróć się pod statek, jak dasz radę, żeby nam nie rozwalił.
Mhm.
Dużo szkieletów.
No wiem. Mogę umrzeć, ale nie. Chyba nie.
Statek.
Co?
Bo coś wybuchło, nie wiem, czy ten...
To ja, nie, to ja. To ja jeszcze jeden będzie wybuch teraz. Ła! Umarłem, chodź.
Umarłeś? Gdzie ci pomóc?
Da, Allah Akbar.
Gdzie spróbować pomóc?
Pecha miałem, bo trzy mnie zaatakowały.
No widzę tylko, że tam są szkielety. No kurna, jesteś w wodzie i... Kurna.
Dupa.
Nie mogłem cię w wodzie podnieść, bo mi postać pływała. Ale respi się na statku.
No.
Ja będę pilnował tutaj, żeby typiarza nie było jak coś.
Tak, jestem u tego przewoźnika, co wtedy?
Co?
Czy ja coś stracę, jak umrę?
Nie. Umierasz, nic nie tracisz. Tylko że jak wiesz, umrzesz samemu, to możesz sobie mieć problem później ze statkiem.
No. Nie ma, ja zacząłeś pilnować statku, czy masz go?
Tak, w statku chyba jest czysto. Ze szkieletami na razie walczę.
Ła, węże.
W statku to... Nawet jak zatopi, to może... Nie, to jak zatopi, to będzie problem.
Jak zatopi, to będzie problem właśnie, a...
Dorwałeś go, czy nie?
Właśnie nie, ale on gdzieś uciekł. Nie wiem, czy mógł nie zginąć od szkieletów.
Ale syrena tu jest cały czas.
Rana tu jest, znaczy raczej gdzieś jest.
Tam jest, czekaj, to jest szkielet.
A beczka jest, wybuchowa.
Nie wiem, czy nie zostać i nie pilnować.
Trochę żarcie znaleźć na tej wyspie.
Nie wiem, czy nie najlepiej będzie, jak zostanę i nie będę pilnować.
No gdzieś ten rejon wbił.
O kurde, spadłem. Ła.
O, złoty skarb znalazłem.
Straciłem jedzenie, jak umarłem chyba. Chyba, że... A nie, może po prostu go nie miałem.
Mamy dużo, może wziąć. Jest typiarz, mam go!
Masz go? Zbiłeś? Biegnę.
Chodź tu! O nie, tab odpaliłem. Ja potrzebuję banana. Wiem, mam...
Umarł, umarł, umarł.
Umarł?
Padł. Ała, mnie węż zatruł. Co miał za skarb?
Mamy ich skarb, nie wiem.
Kradniemy!
Czy to nie jest nasz skarb? Nie, my mieliśmy tylko komnatę odnaleźć.
Nie. Dobra, ja poszukam.
Idę odnieść tego.
Ja to może chyba nie ta wyspa.
No to ta, bo raczej... Tak na nią nas kierowało. A jak nie, to nie wiem.
Nie wiem, ja patrzę tym wskaźnikiem i on tak strasznie drży. Drży.
A na stronę tej wyspy, a za nią nic nie ma. Wiesz co, ja skarb zostawię na razie na plaży. Nie chcę mi się na statek wchodzić.
No. I jak mi pokazuje, że to gdzieś tu powinno być tutaj.
W podziemiach może być, bo jest tam jaskinia.
Ale tu nie widzę podziemi, w sensie jestem tutaj na takim cypelku.
To ja... A tu są jaskinie, chodź.
Możliwe.
Chodź, wejdź do jaskiń.
To gdzieś w moją stronę. Czekaj, wiesz co, ja tu postoję i ty...
No ta, są pod ciebie jaskinie, chodź.
O. Git.
Poczekam na ciebie. O. Nie, to jest wyjście. Tu.
Znaczy te jaskinie to wiem, że są, ale nie patrzyłem do końca, gdzie one prowadzą.
Teraz w tą stronę gdzieś. Tu się zawraca, Majta.
Właśnie wiem.
Mam coś, znalazłem.
A właśnie, przecież zapomniałem, że tu można kopać. Dwóch naraz skoszonych.
No niestety musieliśmy ich zabić.
Biorę karawkę. Pergamin został dodany do mapy.
Coś jest, złoty relikt. Co to?
Coś tam kradnę.
Złoty relikwiarz.
Coś wziąłem.
Ej, musimy tu ze skrzynią wrócić, są itemki.
Co?
Są itemki. Aha, dobra, to będzie bardzo rozbudowany quest, z tego co czuję.
Czego?
Bo mamy część mapy dostaliśmy, chyba że...
A to mam, tu dużo tam jest? Obok ciebie, czy nie?
Są dwie rzeczy są.
Dwie rzeczy. A to nie, to dasz radę chyba przejść, nie? Nie trzeba po ciebie statkiem podpływać.
Nie, ale... Ała, zjadłem robaka. Statkiem nie, ale dwie rzeczy to trzeba przenieść. I można wziąć klatkę na świnię, ze świniaka sobie złapać.
Weź tam, nie wiem, przynieś. No można. Jak chcesz.
I beczkę wybuchową wziąć też można.
To akurat mam świniaka. No, fajnie było z tymi siusiakami jakimiś.
Jesteśmy dobrzy w walce.
Nie, po prostu oni się tego nie spodziewali. I byli, jeden był na statku, a drugi nie. Dwóch nas było, więc mieliśmy zdecydowaną przewagę.
Tak. I mieliśmy psa.
Mhm. Dokładnie.
Tak. Chyba odkładam do skrzynki. Złotego...
Wracać jeszcze po te drugie, czy nie?
A no wracaj, tam jest jakiś kufel. A jak mamy podwójne hajsy za to, no to czemu tego nie wziąć?
Nie. Nie do końca wiem gdzie, ale gdzieś wracam.
A to dalej każe w tamto miejsce, bo mamy tak kawałek mapy. A co nam...
Coś błyszczy, więc to wezmę. A jakbyś tu przyszedł, to tutaj wiesz, po świniaka można by podpierdzielić.
Jestem za tobą.
Albo jakąś tam beczkę wybuchową.
Nie wiem, co się bardziej opłaca.
Bo tu jest pradawna czara i cześć, czy tu nie było nic innego?
Tam się więcej rzeczy było jeszcze z tego co widziałem. Dwie rzeczy błyszczały, chodź. Puchar jakiś.
To gdzie jest czara?
Tu jest.
Ej, ślepy jestem.
Pradawna czara i puchar.
Dobra, to ja biorę czarę. A to nie, to już nie bierzemy tego.
Już nie bierzemy świniaka.
Świnie. Nie bierzemy, nie opłaca się.
Tylko trzeba zobaczyć, o co chodzi z tym, bo mamy kawałek mapy. Kompas nadal.
Ja to zobaczę.
A najpierw znieśmy to.
Mhm.
Fajnie by było więcej takich graczy spotkać, to by było spoko.
Takich dwóch na dwóch jest spoko, ale jakbyśmy spotkali czterech, to już ich by było. Płyną!
Gdzie?
Lewej, prawej bułcie! Musi.
Widzę! Chyba się chcą zemścić!
Odpływamy i bierzemy ten. <laughs>
To są ci sami chyba!
Chyba tak to samo. Podnoś kotwicę.
Ryfuj bukszpryt!
Podnosimy kotwicę i... Jesteś na pokładzie?
No.
Krzykuj armatę.
Tu ich napierdzielam seryjkę. Dostali. Denerwują nas!
Nie mam tego amunicji. Biorę amunicję. Strzelaj do nich, strzelaj, strzelaj.
Dostali. Ło, przypierdzielił.
O! <laughs> Wiem. Strzelaj.
Im się już tam topi coś. Znaczy im się pali tam te teges. Nie, oni już jest chyba po nich, takie mam wrażenie, wiesz?
Ja wolę dobić.
Im się armaty palą.
Komu?
No i im już po nich chyba. Nawet nie wiem, czy ktoś tam był.
Właśnie też mi się wydaje, że tak pusty statek w nas płynął.
No. Może dzbany wyskoczyły!
Ej, w sumie taki manewr zrobić na ich miejscu. Ale my musimy...
Nie, to
Czekaj, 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 czekaj.
nie to. Co?
Tam jakaś łódka mała jest na wodzie.
Łódka mała?
Ale my musimy tam wrócić jeszcze, bo trzeba dowiedzieć się, o co chodzi z tym kawałkiem mapy. A nie, czekaj. Gdzie nas kieruje teraz ten?
Właśnie tak.
Zobaczcie, nas kompas kieruje.
Jeszcze patrzę, patrzę.
Bo chyba już nie na tą wyspę, na nową, kolejną.
Czekaj, patrzę, patrzę.
Tego co mi się wydaje, to w tamtą stronę.
Gdzieś tam.
No. Czyli już na inną wyspę.
Widzę. Widzę, która. Chyba będzie Sea Dog's Rest, chyba tak, jakoś tak.
Ta większa, nie ta mała.
To na prawo.
O, tam jest w wodzie typiarz!
Gdzie?
Do syreny płynie. Tak zobaczyłem, że się świeci coś i typiarz tam był.
To są rzeczy od nich. Na lewej.
Chce nam się brać jakieś tam śmieci. Pewnie te beczki są i te takie z drewnem.
Nie, nie chce mi się.
Płyniemy na wyspę.
Uda ustawić żagiel. Ale była jadka!
Tak. Nareszcie się odkuliśmy.
Jeszcze ten ram na koniec.
No. Nareszcie się odkuliśmy. Tylko wiesz co, fajna by była taka prawdziwa walka, to żeby było bardziej ciekawe. Że możemy naprawdę... Bo ja to jakoś zagrożenia nie czułem.
Pewnie tak. Znaczy nie, no jak tam mi wyskoczył typiarz, gdy byłem wtedy sam, to prawie mnie zabił, ale...
Znaczy mówię o walce na statkach, nie?
No...
Przed nami, dosłownie przed nami.
Tylko też, żeby właśnie nie było 4 na 2, bo wtedy to już trochę gorzej.
To nie Sea Dogs, to będzie Mermaids. Hideaway. Hideaway. Dobra, dzbanie jest.
No.
Akurat jesteś... Już jesteśmy?
Tak, jesteśmy. Walczę tu ze szkieletami.
Z czym? Dobra.
I coś tu już tutaj znalazłem.
Już wiesz gdzie to?
Tak, mam tutaj, tylko trzeba te rzeczy poznosić jeszcze nasze, wiesz.
Idę.
Parki i inne takie. Wezmę mapę.
Gdzie to masz?
Tu gdzieś leżą. Tu jest puchar jeden.
Cześć, ślepy jestem. A, tutaj jesteś.
Tu przy mnie. Weź tego.
Oła.
Dobra, to tyle z tego tutaj. Trzeba znaleźć kolejną część mapy jeszcze.
Mhm. Krzyś.
Ta jest pełna.
Tak.
Tutaj odłożę. Dobra, jak mamy część mapy?
To jak znalazłeś przedtem tą część mapy?
Część mapy, jeszcze jedna. W którą stronę teraz mamy płynąć? Prosto.
Ej, wiesz co, to już wiesz, że to by się to już ogarnąć, nie?
Niby tak, ale możemy znaleźć.
To spróbuję.
A mamy Xa? Mamy Xa.
Xa mamy. A wiesz co, może będzie więcej X-ów.
Może być właśnie więcej Xów. Więc to lekko na lewo. Zobacz, jaka jest taka większa wyspa, ale lekko na lewo.
Ja tam skręcę. Dobra.
Trzeba wyczaić.
Lekko na lewo. Mam.
Ale chyba ta.
Mam. Wanderer's Refuge.
Ej, wiesz co?
Co?
To jest ta wyspa z X-em.
Tak?
Ej, bo nas skręca mocno.
No wiem, już naponowałem. Trochę w prawo lekko.
A to jest ta wyspa z X-em. Może nas kieruje na tą małą wyspę tutaj. Tu na prosto teraz.
No to jest ta wyspa z X-em jak nic.
Wypadłem. Tak, to jest wyspa z X-em, ale
Tak, chyba tak. Czekaj na tą syrenę.
nas chyba na tą małą kieruje jeszcze.
Dobra, tam to jest tak obok, to co za różnica, no.
Po drodze i tak.
No.
Dobra, Łysiak, gdzie jesteś?
Żagle.
Bo wypadłem z burtę.
O, żagle drze mocno ludzka.
No, dawaj, Łysiaku, wracam na statek.
Drzewko mi przywiało nagą babę z Pucka. Hej, ha, kolejka dalej, hej, haki. Doskonale morskim opowieścią. Mój papa jest morski statek, tam to polska jestem ciebie okej.
Tak, mapa będzie na tej wyspie, bo tu już nasz kompas skręca, to hamuję.
No ale jadka była fajna. Tak, hamuj. Ja zobaczę, czy to się liczy jako port, czy to jeszcze nie jest port jakiś taki.
Nie, bo są szkielety.
Dobra.
O, przestrzeliłem.
No wiem, dlatego ja użyłem miecza.
To ja będę z drugiej strony abordaż.
Twojej rady.
Świeci. A to luneta się świeciła twoja.
No możliwe.
Dobra, gdzie jest ten kompasem?
Dobra, gdzieś tutaj.
Wykop. On się będzie tak kręcił ci w miejscu.
Dobra, jest.
Masz?
Tak.
To jest jakaś baba w ogóle.
No tak.
Bierz to.
Wziąłem podartą mapę. Jest tu coś jeszcze?
To baba, jak chcę. Tak, to jest tam.
To jest ubraniowa chyba.
Come, I don't bite.
O, przejrzyj oferty. Nie, tatuaże sprzedaję.
No. Co?
Dobra, muszę to kupić za to. Zrobiliśmy zestaw tatuażów bitewnych.
Return with the truth.
Wieprzowina to jest jednak kozak, żarcie inne mięcha.
Ananasy też.
Ile one się regenerują?
Ananasy na dwa gryzy masz i praktycznie całe życie.
O, to kozak. A wieprzowinę to tego, albo mięso jakiekolwiek, to połowę życia masz gwarantowane, dwa gryzy. I dodatkowo jeszcze masz tam tego.
Dobra. Nie, czekaj.
Ty, bo nas chyba, no chyba statek pcha, jak mamy tak żagiel. Ja go zwinę.
Zwin go. Gdzie jest Krzyś? Trzeba go testowo wystrzelić armatą.
<laughs> A dobra.
Schował się pod beczką.
Dawaj. Dobra, chyba jest git.
Chyba jest git. O nie, ukradł mi miejsce.
Nie, ej, dobra, jest w miarę git. Odbijesz się.
No, tylko że w drugą stronę.
Aha, dobra.
Kurna, piorun gdzieś pierdzielnął przede mną. Gdzieś widziałem, że walnął.
To gdzieś tu będzie. Tu.
No.
Szkielety.
Mam.
A ja szkielety zabiję. Piąty level. Piorun!
Ła! Wiesz co? Te żarcie, te mięsne żarcie ci daje jeszcze takie, wiesz, dodatkowe życie. Takie na zapas jakby. To też jest spoko.
Wiem, wiem. Okej.
Bierz tego relikta.
Czekaj, najpierw kopiemy. Zobacz, co tam mamy.
Złoto.
I ten kamienny klucz.
Tak, czyli do tego ładujemy.
A do tego spakujmy wszystko. Jakie jest miejsce.
Dobra. No. Biorę. Idziemy, nie ma tu czego szukać chyba, nie?
No.
Się napiję wody.
Myślałem, że grzyb pod wodą jest. A to była ryba.